Sztuka rozbijania gówna na atomy. Małgorzata Anna Jędrzejewska zaprasza.
Witajcie, moi drodzy. Jest wtorek, godziny właściwie już wieczorne, a ja dopiero się z wami witam. Ale jestem usprawiedliwiona, tak mi się wydaje. Miałam dziś kilka rzeczy do załatwienia i wolałam z tym skończyć, żeby mieć więcej czasu dla was. A temat dziś wydaje mi się ciekawy, bo zmagamy się z nim przez całe życie i nie zawsze dajemy radę. Inspirację do niego znalazłam na fejsie. Co jakiś czas podpowiadam Wam ciekawe osoby, które piszą lub mówią o interesujących sprawach związanych ze wszystkim, łącznie z tym, że też z rozwojem, czyli jak ja to nazywam, z odzyskiwaniem siebie. I dzisiaj też podpowiadam. Ustawienia systemowe Wojciech Jarczewski. Na fejsie to profil terapeuty, specjalisty od ustawień rodzinnych, a ustawienia to taki rodzaj terapii. Nie korzystałam z niej jeszcze, ale cały czas się przymierzam i gdy już sama nie <laughs> będę dawała rady, spróbuję z pomocą specjalisty. Ale właśnie u Wojciecha Jarczewskiego znalazłam fajny wpis, który mnie zainspirował do rozmyślań na temat poczucia winy. Poczucia winy. Posłuchajcie. Pewien rabin opowiada, jak któregoś popołudnia zszedł złożyć kondolencje do dwóch domów, w których zmarły starsze kobiety. W pierwszym domu, pogrążony w smutku syn powiedział rabinowi: gdybym tylko wysłał matkę na Florydę i oszczędził jej zimna i śniegu, byłaby dzisiaj z nami. Umarła z mojej winy. W drugim domu, pogrążony w smutku, kolejny syn powiedział rabinowi: gdybym tylko nie upierał się, że matka musi wyjechać na Florydę, na pewno by dzisiaj żyła. Długa podróż samolotem i gwałtowna zmiana klimatu przyspieszyły jej śmierć. Umarła z mojej winy. Co na to powiecie? Dwie sytuacje różne, przeciwstawne, a każdy z bohaterów uważa się za winnego. Co to w ogóle jest to poczucie winy? Z czego to się bierze? Z czym to się je? No więc poczucie winy to taki stan emocjonalny, gdy czujemy, że zrobiliśmy coś złego. Coś, co jest zakazane prawnie lub etycznie, albo też niezgodne z naukami religijnymi. I zwykle w takiej sytuacji chcemy się poddać karze lub zrobić coś w ramach zadośćuczynienia za wyrządzoną krzywdę, tak? I jest to stan naturalny u człowieka dorosłego z dobrze ukształtowanym kręgosłupem moralnym, jeśli mogę to tak określić. I rozumiemy to, <clears throat> ale sytuacja opisana w historyjce nie dotyczy niczego zakazanego. Wręcz przeciwnie, synowie chcieli zrobić dobrze, dlatego jeden wysłał mamę na Florydę, a drugi nie.
Skutek niestety był ten sam, czyli śmierć kobiet i poczucie winy. Skąd to się wzięło? Skąd się bierze poczucie winy? Spróbuję o tym powiedzieć, no nie wiem, czy mi się uda, bo to chyba trochę skomplikowany temat. No zobaczymy. Poczucie winy, albo czy inaczej wyrzuty sumienia, rozwijają się w nas od dzieciństwa. Właściwie od pierwszych chwil, gdy zjawiamy się na ziemi, to rodzice uczą nas, że coś jest nie tak, że coś robimy źle. Nie wiem, płaczemy, robimy w pieluchę, później w majtki, wymiotujemy, bierzemy do buzi co się da, plujemy jedzeniem, bo nam nie smakuje, odwracamy się od cioci, która chce nas pocałować i tak dalej, i tak dalej. Z każdym dniem uczymy się czegoś nowego i dowiadujemy się, że czegoś nie powinniśmy robić, bo to jest złe. No i ja rozumiem, jeśli uparcie wpycham palec w gniazdko, no faktycznie nie jest to fajne, jest to bardzo <laughs> niebezpieczne, może coś się stać. Ale jeśli matka mówi do dziecka, do grobu mnie wpędzisz swoim zachowaniem, no i to już jest bardzo niefajne, tak? Idziemy w życie z przesłaniem, że chcieliśmy zrobić mamie krzywdę, a to już bardzo poważna sprawa, która może wywołać sporą traumę. Dalej, takim miejscem, które też przyczynia się do powstania poczucia winy, jest szkoła niestety, bo przecież na przykład powinienem mieć piątki, szóstki, a przynoszę wstyd rodzinie dwójami. Czy zachowuję się nieodpowiednio, rodzice przynajmniej raz czy dwa razy w tygodniu są w szkole, muszą wysłuchiwać złych rzeczy na mój temat. I poczucie winy narasta, narasta. I tak dzieje się z wieloma sytuacjami. Niby budujemy w sobie obraz świata, który w przyszłości da nam radość, zadowolenie, nie wiem, rozwijanie pasji, pracę dającą satysfakcję i pieniądze, związki, które będą na zawsze, szczęśliwe i wspierające, marzenia, które będą się spełniały i tak dalej, i tak dalej. Tymczasem rzeczywistość jest inna od naszych budowanych wyobrażeń i właściwie powoli przestajemy dawać sobie radę z nią. Coraz mocniej i częściej odzywają się wszystkie głosy z dzieciństwa, na przykład możesz lepiej, albo możesz więcej, albo postaraj się bardziej. I to może wyglądać na przykład w ten sposób. Synek Klary już woła na nocnik, a mój jeszcze nie, choć są w tym samym wieku. To moja wina, chyba coś źle robię. Już tyle lat pracuję w tym zakładzie i nie awansuję. To moja wina, jestem do niczego, w pracy też już to wiedzą. Nie zarabiam tyle, ile powinienem. Moja żona zarabia więcej. Jestem kompletnym nieudacznikiem.
Mój mąż pije. To na pewno przeze mnie, bo marna żona jestem, to co on ma zrobić, biedak. Narzeczony mnie porzucił. Wcale mu się nie dziwię. Gdybym miała taką narzeczoną, też bym ją rzuciła. Rozumiecie, do czego dążę? Nadmierne odczuwanie poczucia winy, można je nazwać nawet chorobliwym, połączone jest z niskim poczuciem wartości i brakiem akceptacji siebie. Objawia się to m.in. przyjmowaniem roli ofiary, która jest gorsza od wszystkich i na nic nie zasługuje. Ale też, i tu uwaga, branie na siebie winy paradoksalnie daje nam poczucie kontroli. I to jest najdziwniejsza rzecz, do której doszłam. Bycie ofiarą daje poczucie kontroli. Bo brak poczucia kontroli nad sobą i swoim życiem jest jednym z paskudniejszych stanów, tak? W momencie, gdy nie wiem, dlaczego dzieje się coś złego, nie mam kontroli, nie mogę nic z tym zrobić. Ale gdy wiem, że na przykład nie awansuję, bo jestem za głupia, to okazuje się, że jest wszystko okej, <laughs> wszystko pod kontrolą. Nie dzieje się nic nieprzewidywalnego. Zawsze wiedziałam, że jestem głupia, no to na co mogłam liczyć więcej, tak? I dlatego paradoksalnie pasuje nam bycie ofiarą i mieć stałe poczucie winy, bo dzięki temu kontrolujemy nasze życie, nawet jeśli to kontrolowanie jest pozorne. Jak określiła autorka opowiastki o tych dwóch synach, Judith Viorst, obwiniając samych siebie wierzymy w to, że możemy kontrolować siły życia i śmierci. Obwiniając samych siebie, twierdzimy tym samym, że wolimy raczej czuć się winni niż bezradni. I to jest chyba bardzo znaczące. Bezradność jest chyba tym, co najbardziej boli. Jak uważacie? A dlaczego w ogóle mówię o poczuciu winy? No bo wiecie, pracuję nad sobą, o czym mówię 2 razy w tygodniu. I na przykład jeśli chodzi o przeszłość, nie mam już w sobie poczucia winy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zaakceptowałam ją, tę moją przeszłość, bo dzięki niej jestem tym, kim jestem, a teraz coraz bardziej lubię osobę, którą właśnie jestem. Na pytanie, czy mogłabym się z tą osobą zaprzyjaźnić, szczerze odpowiadam, tak, mogłabym. No i teraz wracając do tematu, dlaczego o poczuciu winy? Nie mam telewizji, radio tylko po angielsku, więc się nie wsłuchuję w wiadomości, jeśli już to w muzykę. Mogłabym czytać na Onecie czy w innych portalach, ale nie robię tego całkiem świadomie. Jakiś czas temu stwierdziłam, że nieświadomość bywa błogosławieństwem, przynajmniej jeśli chodzi o wieści z kraju, a ja jeszcze nie czuję się na tyle silna, żeby je znieść tak od bez problemu, żeby nie bolało.
Ale niestety czytam posty Pawła Lęckiego na fejsie. Też polecam. Paweł Lęcki, bardzo świetny, naprawdę bardzo dobre pióro i choćby dlatego warto go czytać, żeby obcować z bardzo dobrym pisarstwem. Ale jego postów też chyba nie powinnam czytać, bo one też bolą. Mimo że autor, nie wiem, po mistrzowsku operuje ironią i groteską, więc potrafią też rozśmieszyć, ale ten śmiech jest zdecydowanie przez łzy. No i ostatnio zaczął pisać też o Afganistanie i o tym, co tam się dzieje. I mam zagwozdkę, choć pewnie nie powinnam jej mieć. Mam poczucie winy, że nic z tym nie robię. Że gdzieś tam, w kraju, który kocham, dzieją się paskudne rzeczy. W innym kraju, niedaleko Polski, kobietom dzieją się też straszne rzeczy. I wszystko to dzieje się przez religię, które mają być nośnikami miłości, a są nośnikami śmierci, bólu, cierpienia i nienawiści. I co ja mogę z tym zrobić? Czy mogę mieć poczucie winy? Czy to, że czuję się bezradna, to jest najgorsze uczucie, jakie może być? Nie mam pojęcia. Zostawiam Was z tym pytaniem. Sama będę się z nim też mocować. Do usłyszenia w piątek. Trzymajcie się. Pa.